Kolejna pozycja na naszym pasku pływającego menu to ikonka z oknem i ołówkiem. Klikając ją, jesteśmy przekierowani do LYNXa Whiteboarda, naszej aplikacji białej tablicy. Zamykam ją w tej chwili na krzyżyku. LYNXa Whiteboarda będziemy omawiać szerzej później. Kolejna ikona to nałożone na siebie okna. Po jej kliknięciu jesteśmy w stanie przeglądać sobie aktywne w tej chwili otwarte okna. Jeżeli jest potrzeba zamknięcia ich albo powrotu do któregoś z okien. Ja od razu tutaj pokażę Państwu, jak działa kolejna pozycja na pływającym menu. Jest to strzałka, przedostatnia pozycja od dołu. Klikając tą strzałkę wracamy w tym momencie akurat do ekranu startowego, ponieważ było to ostatnie okno, które przeglądaliśmy. Mamy również tutaj ikonę złącza, była już omawiana, to menu ustawień ogólnych. Mówiliśmy o tym wcześniej. No i ostatnia ikona to domek, domek, czyli powrót do ekranu startowego za każdym razem, kiedy sobie coś innego otworzymy. W tym przypadku uruchamiam Clever Store. To sklep z naszymi aplikacjami darmowymi z bardzo różnych dziedzin, także zapraszam również do pościągania sobie różnych aplikacji, do korzystania z nich. Klikając sobie w kredkę i domek, wracamy do ekranu startowego.